Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l. Pokażemy dzisiaj zestaw dwóch pojemników ze stojakiem. Pojemniki, pojemniki są z okienkiem od góry. Pojemniki zero przecinek dziewięć litra. Opakowanie wygląda mniej więcej tak. Oczywiście pojemniki są z powłoką F P P, czyli nie zostają na części metalowej, nie zostają tłuste palce czy, czy jakieś smugi brązowe po, po, po paluchach, jak na zwykłych matowych czy chromowanych pojemnikach. Kod tego produktu to cztery jeden pięć sześć sześć jeden. Po tym symbolu można znaleźć w katalogu, że tak powiem, te pojemniki, jak i na naszym sklepie internetowym w w w kropka kupujesz kropka p l. Teraz pokażemy, jeszcze tutaj mamy informacje o innych pojemniczkach z tej serii. Są połówki zero siedem, zero dziewięć, jeden dwa i jeden pięć litra. Tutaj jeszcze jest przykładowe zestawienie w szufladzie, jak to można sobie poukładać różnymi wielkościami. Teraz pokażemy, jak wyglądają te pojemniki na żywo, bo to jest w sumie najważniejsze. Yy, prezentuje się to mniej więcej tak. Tu mamy podstawkę. Podstawka jest z jakiegoś tworzywa sztucznego, prawdopodobnie silikonowa. Brabantia. Jest to dosyć miękki materiał, można go zginać. Yy, jeden pojemnik jest taki sam jak drugi, więc pokażemy tylko jeden. Odpakujemy go, żeby było lepiej widać, jak to wygląda. Folię na razie możemy odstawić na bok. Pojemnik prezentuje się tak. Jest to, tak jak mówiłem, stal matowa, czyli żadne paluchy, tak jak widać, no nie zostają na tym pojemniku. Spód tego pojemnika, tu mamy logo Brabantia, pokrywka. Pokrywkę zaraz pokażemy. Tutaj jeszcze mamy środek. Jest to tak mniej więcej wykończony ten pojemnik. Pojemnik możemy odstawić i pokażemy jeszcze pokrywkę. Pokrywka jest z uszczelką, są to szczelne pojemniki. Nadają się do herbaty, żywności. Jak widać, jest to szkło powiększające, więc wsypując tu jakieś małe ziarenka, zawsze wydają się większe. To też jest wykonane z jakiegoś tworzywa sztucznego. Materiał jest chyba antypoślizgowy, bo czuję, że nie, nie, nie suwa się w ręce. Tu mamy gumową uszczelkę, no i tak jak mówię, szkło prawdopodobnie powiększające, bo z tego co widzę, trochę powiększa nam tutaj obraz. Dziękuję Państwu za uwagę, serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideorecenzji, jak i do zakupów w naszym sklepie w w w kropka kupujesz kropka p l. Serdecznie pozdrawiam i zapraszam do zakupów.